Cześć, z tej strony Piotr z firmy RadioCar. Jedno z moich ulubionych aut w ogóle, BMW X5 G05, ale też najlepszych aut według mnie, jedno z dobrych takich aut do nagłośnień, ponieważ akustycznie one są bardzo fajnie skonstruowane. Nie wiem też do końca dlaczego, między innymi może jakość wykończenia skóry i tak dalej powodują to, że ten samochód zawsze fajnie gra. To był system z radiem RAM, wersja HiFi, z tweeterami, głośnikami średniotonowymi w drzwiach oraz buferami pod fotelami. Oryginalnie są to bardzo miernej jakości głośniki, które mają mały magnes, są bardzo leciutkie. Co prawda membrana 20 cm, ale dużo z nich się wykrzesać nie da. Niestety. Mają 25 W w dwóch ohmach, jest płasko, jak kijem w karton, nie ma niskich częstotliwości, nie ma żadnego kika. Ale to, co zastosowaliśmy, to jeden z najlepszych głośników, albo najlepszy na rynku, nie ma konkurencji teraz. Głośniki piątka Compose od Helixa z Audiotec Fischera, czyli lidera na rynku Car Audio. Głośnik 20 cm, potężny magnes, 2 ohmy. Mega fajnie się sprawuje. Wygłuszyliśmy tam wszystko pod miejscami montażowymi, zastosowując dedykowane dystanse Flex Mount, które umożliwiają plug and play montaż. Tutaj pokazujemy montaż wooferów pod fotelami. Głośniki z serii nowej i5 Compose, dwuomowe. Naprawdę wszyscy je lubią, polecają. Robią robotę w różnych samochodach, w szczególności BMW. Naprawdę nie mają konkurencji. Oczywiście montaż plug and play, kostki, dystanse dedykowane, wydrukowane na drukarce 3D i dzięki temu jest naprawdę fajny kick i niskie częstotliwości, takie, które wręcz nie zawsze ktoś chce później dokładać dodatkowy subwoofer. Dodatkowo zamontowaliśmy głośnik centralny Matcha od Audioteka. No i najważniejsze, wiązka dedykowana do wersji RAM, dodatkowe zasilanie do akumulatora, który jest w bagażniku i Match UP 8 DSP, który daje potężną moc, naprawdę tutaj ten samochód gra głośno, czyściutko, dynamicznie, jest fajna scena muzyczna, korekcja ustawiona na kierowcę, jest odpowiednia dynamika, aż nadto. Naprawdę klient będzie musiał przejechać na drugie strojenie. Na razie nie jest to mocno głośno ustawione, bo boję się, żeby to wszystko na początku się nie popaliło, żeby te głośniki się poukładały i tak dalej. Więc naprawdę fajnie grający samochód. Zapraszamy na takie doposażenia. Wcale to nie jest bardzo drogi set. Pozdrawiam, Piotr.